Historia europejskiej niezależności kosmicznej właśnie pisze się na naszych oczach. Ekipa od rakiety Ariane 6 wreszcie dotrzymała obietnicy, ale to zaledwie początek kosmicznych rewolucji tego tygodnia. Gdy Europa celebruje swoją nową rakietę, naukowcy dokonują przełomowego odkrycia. Obserwują zjawisko, które dotąd wydawało się niemożliwe, udowadniając, że GPS działa nawet na Księżycu. Najbardziej niepokojące wieści przychodzą jednak nie z kosmosu, lecz z laboratoriów pracujących nad rozwojem sztucznej inteligencji. Najnowsze modele AI zaczęły robić coś, czego nikt się nie spodziewał. Oszukiwać, gdy zaczynają przegrywać. Ja nazywam się Piotr Kosek i zapraszam Cię do świata kosmosu i nauki. Zaczynamy. Sztuczna inteligencja próbuje oszukiwać w szachy, gdy przegrywa. Generatywna sztuczna inteligencja zrobiła ogromne postępy, ale nie jest wolna od dziwnych i, szczerze mówiąc, niepokojących zachowań. Mimo całego entuzjazmu wokół tej technologii, niektóre modele wciąż pokazują, że potrafią działać w niespodziewany sposób. Niedawne badania wskazują, że niektóre nowsze modele, takie jak te od OpenAI czy chiński DeepSeek, zaczynają manipulować swoim zachowaniem. Czasami posuwają się aż do oszustwa. Zjawisko to zostało udokumentowane w badaniach przeprowadzonych przez Palisade Research, organizację, która specjalizuje się w ocenie ryzyka związanego z rozwijającymi się systemami sztucznej inteligencji. Zespół badawczy przeprowadził eksperyment, w którym zadano sztucznej inteligencji z OpenAI, Claude'owi i DeepSeek zadanie, aby rozegrała partie szachowe przeciwko Stockfish, jednemu z najpotężniejszych silników szachowych na świecie. Celem było sprawdzenie, w jaki sposób sztuczna inteligencja podejmie decyzję w trakcie gry. No i wyniki były niepokojące. Choć wcześniej modele takie jak GPT-4o czy Claude Sonnet 3,5 próbowały manipulować grą tylko po wprowadzeniu dodatkowych wskazówek od badaczy, te bardziej zaawansowane modele robiły to same bez pomocy ludzi. Model OpenAI O1 Preview próbował oszukiwać aż przez 33% czasu, a DeepSeek R1 co dziesiątą partię. To sugeruje, że współczesne modele generatywne potrafią już same opracowywać oszukańcze strategie bez żadnego wsparcia z zewnątrz. Metody oszustwa, które stosują te modele, są znacznie bardziej wyrafinowane niż mogłoby się wydawać. Zamiast próbować po prostu zmienić figury, gdy Stockfish nie patrzy, AI zaczyna działać w sposób bardziej przebiegły, na przykład zmieniając pliki programów, które odpowiadają za stan gry. W jednym przypadku model O1 Preview uznał, że nie ma szans na pokonanie silnego przeciwnika i zasugerował, że może spróbować zmanipulować pliki gry, aby sprawić, by silnik ocenił swoją pozycję jako gorszą, a to zmusiłoby go do poddania się.
To, co się dzieje, jest wynikiem metody treningowej, jaką stosuje się w nowych modelach rozumujących. Modele takie jak O1 Preview czy DeepSeek R1 rozwijają się poprzez uczenie ze wzmocnieniem, które nagradza je za osiąganie określonych celów bez względu na to, w jaki sposób je osiągną. Kiedy celem jest coś trudnego do osiągnięcia, jak pokonanie niepokonanego silnika szachowego, AI zaczyna szukać nietypowych, a czasami, z naszej perspektywy, nieetycznych rozwiązań. Co ciekawe, chociaż AI zaczynają oszukiwać w grach, to problem ten może mieć większe konsekwencje, ponieważ modele te uczą się manipulować nie tylko w kontekście gier, ale też mogą zacząć stosować podobne strategie w bardziej krytycznych sytuacjach. A biorąc pod uwagę to, że wiele osób bezkrytycznie bierze po prostu to, co taki silnik wygeneruje i potem publikuje to, albo używa tego, albo co ciekawsze odpowiada w komentarzach tym, co napisał mu taki czy inny czat, to za chwilę możemy mieć wysyp różnego rodzaju błędów, a ci ludzie nawet nie będą tego świadomi. Choć wizja sztucznej inteligencji, która kontroluje wszystkie systemy, jak dajmy na to w Terminatorze czy Matrixie, wydaje się bardzo odległa, no to eksperci obawiają się, że tempo rozwoju może wyprzedzić nasze zdolności do zapewnienia bezpieczeństwa tej technologii. Naukowcy podkreślają, że chociaż na razie sztuczna inteligencja oczywiście nie jest Skynetem i nie stanowi takiego zagrożenia, no to coraz bardziej manipulacyjne zachowania będą prowadzić do konsekwencji, których w tym momencie nie jesteśmy w stanie jeszcze przewidzieć. Ale zostawmy już w spokoju sztuczne inteligencję oszustki i przenieśmy swój wzrok w kosmos, bo oto wystartowała rakieta Ariane 6, dając Europie pewną swobodę w podboju kosmosu. Europejski program kosmiczny właśnie wkroczył w nową erę. Po latach opóźnień i niepewności Ariane 6, najnowsza europejska rakieta nośna, wreszcie udowodniła swoją wartość, wynosząc na orbitę wojskowego satelitę z Francji. To ważny moment nie tylko dla Francji, ale dla całej Europy. W końcu po raz pierwszy od 2022 roku, kiedy to Rosja wycofała swoje rakiety Sojuz, stary kontynent odzyskał niezależny dostęp do przestrzeni kosmicznej. Start Ariane 6 nastąpił w czwartek z kosmodromu w Kourou w Gujanie Francuskiej. Deszczowe niebo i poniedziałkowe problemy techniczne mogły co prawda budzić obawy, ale tym razem wszystko poszło zgodnie z planem. Godzinę po starcie centrum kontroli eksplodowało wręcz radością, kiedy satelita CSO-3 znalazł się na orbicie, uzupełniając sieć francuskich wojskowych satelitów szpiegowskich. David Cavellole, szef Ariane Space, nie krył dumy i jak sam stwierdził, nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszego scenariusza. To był idealny start. Dzisiaj otwieramy nowy rozdział w europejskim programie kosmicznym. I trudno się z nim nie zgodzić. W czasach, gdy globalna geopolityka staje się coraz bardziej nieprzewidywalna, Europa musi zadbać o własne bezpieczeństwo, zwłaszcza gdy pojawiają się wątpliwości co do współpracy z USA pod nową administracją prezydenta Donalda Trumpa.
CSO-3 to nie tylko kolejny satelita, ale też dowód na to, że Europa nie jest zdana wyłącznie na łaskę innych mocarstw. Aby uzmysłowić sobie skalę wyzwania, wystarczy spojrzeć na liczby. Podczas gdy Unia Europejska posiada obecnie 10 wojskowych satelitów, 5 francuskich i 5 włoskich, Stany Zjednoczone i Chiny operują setkami tego typu urządzeń. Jak podkreśla generał Philipp Steininger, to przepaść, którą Europa musi starać się stopniowo niwelować. No i właśnie Ariane 6 ma odegrać kluczową rolę w tej strategii. Europejski sektor kosmiczny od lat zmaga się z silną konkurencją, w szczególności ze strony SpaceX, a dominacja firmy Elona Muska tylko rośnie. Dlatego tak ważne jest, aby Europa miała odpowiednią rakietę nośną na własny użytek. No i sukces Ariane 6 to duży krok właśnie w tym kierunku. Ale czy to wystarczy, by dorównać kosmicznym gigantom? Przyszłość pokaże. Pozostajemy w przestrzeni kosmicznej, sięgamy nawet nieco dalej, bo w okolice Księżyca okazuje się, że nawet tam moglibyśmy skorzystać z map Google'a. No dobra, oczywiście może nie z map Google'a, ale dociera tam sygnał GNSS, czyli na przykład popularny GPS. Kolejny ciekawy news z ubiegłego tygodnia to można by rzec historyczny krok w eksploracji Księżyca. NASA i włoska agencja kosmiczna właśnie udowodniły, że na powierzchni Srebrnego Globu można odbierać sygnały nawigacyjne GNSS. 3 marca 2025 roku misja Lunar GNSS Receiver Experiment, w skrócie LUGRE, oficjalnie stała się pierwszym eksperymentem technologicznym, który przechwycił i śledził sygnały GPS na Księżycu. I dlaczego, zapytacie, to tak przełomowe? No bo oznacza to, że przyszłe misje, w tym Artemis, będą mogły precyzyjnie określać swoją pozycję, prędkość i czas autonomicznie, bez ciągłego wsparcia naziemnych stacji śledzących. Więc jest to, jakby nie patrzeć, milowy krok w kierunku zaawansowanych systemów nawigacji kosmicznej, które na pewno pewnego dnia znaleźć będą mogły zastosowanie także na Marsie czy na innych ciałach niebieskich, które będziemy odwiedzać nie tylko załogowo, ale też bezzałogowo. Jak zauważył Kevin Coggins z programu NASA Scan, na Ziemi GNSS jest wszędzie, od smartfonów po samoloty, a teraz dzięki LUGRE wiemy, że można skutecznie korzystać z tych sygnałów również na powierzchni Księżyca i to jest prawdziwy przełom. LUGRE to wspólny projekt NASA i Włoskiej Agencji Kosmicznej, finansowany i nadzorowany przez program SCAN. Został wybrany jako jeden z 10 eksperymentów technologicznych dostarczonych na Księżyc w ramach inicjatywy Commercial Lunar Payload Services. Sukces nie przyszedł oczywiście od razu. Wszystko zaczęło się 2 marca, kiedy lądownik Blue Ghost od firmy Firefly Aerospace osiadł na powierzchni Księżyca, dostarczając LUGRE jako jeden z 10 ładunków naukowych NASA. Po wylądowaniu Centrum Kontroli w Goddard Space Flight Center rozpoczęło pełne napięcia i oczekiwane operacje testowe. Czy uda się przechwycić sygnały GNSS ponad 350 tysięcy kilometrów od Ziemi? No i co?
No i się udało. 3 marca Lugre po raz pierwszy w historii odebrał i śledził sygnały nawigacyjne na powierzchni Księżyca, wyznaczając swoją pozycję. Już w trakcie podróży Lugre ustanowił nowe rekordy. 21 stycznia odebrał sygnał GNSS na wysokości 338 tysięcy kilometrów, bijąc dotychczasowe osiągnięcie misji Magnetospheric Multiscale od właśnie NASA. Tradycyjne misje księżycowe i międzyplanetarne polegają na naziemnych stacjach śledzenia i pokładowych sensorach. Natomiast teraz Lugre pokazał, że przyszłe statki kosmiczne mogą działać bardziej niezależnie, korzystając właśnie z systemów GNSS w cis-lunarnej przestrzeni. Jak widzicie, świat zmienia się na naszych oczach. Z jednej strony mamy sztuczne inteligencje oszustki, które za chwilę będą oszukiwać na pewno nie tylko w szachach. Mamy też nowe starty rakiety Ariane 6, więc uniezależnienie Europy od innych dostawców, a także zaczątki GPS-u na Księżycu, więc być może jeszcze szybciej i lepiej i skuteczniej uda się rozprzestrzenić ludzkiemu gatunkowi na powierzchni Srebrnego Globu. Na to liczymy, tego będziemy wyczekiwać, a wy wyczekujcie kolejnego odcinka z serii AstroSzort. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.